To był bardzo udany sezon, aczkolwiek bardzo wymagający, ponieważ decydując się na debiut w najwyższej kategorii rajdów na świecie, wiedziałem, że przed nami wymagający czas. Natomiast myślę, że z pełną satysfakcją dojeżdżamy do mety tego sezonu w stawce dwudziestu siedmiu zawodników w Mistrzostwach Świata Juniorów na piątym miejscu. Dodatkowo trzy starty w Polsce, czyli memoriał Janusza Kuliga i Mariana Bublewicza, siedemdziesiąty ósmy Orlen Rajd Polski, runda Mistrzostw Europy i sześćdziesiąty Rajd Barbórka, wszystkie przez nas wygrane. W szczególności cieszy oczywiście rajd Polski. Po dziewięciu latach polska załoga ponownie wygrała ten rajd, więc myślę wspaniała mieszanka doświadczeń, poznawania rajdów najwyższej kategorii, a z drugiej strony realizacji e, najwyższych wyników w tutaj rajdach na naszym lokalnym terenie.
To jaki jest następny krok w takim razie po takim dobrym sezonie?
Po tym dobrym sezonie trzeba wykorzystać doświadczenie z niego i walczyć o jeszcze wyższe pozycje w przyszłym roku. Także mam nadzieję, że dopiero rozpoczynamy przygodę z Mistrzostwami Świata i ta kampania W R C dwa dla nas nabiera dopiero tempa.
Wiem, że sportowcy nie lubią tych pytań na koniec roku, ale czy jakieś konkrety przed tym przyszłym sezonem możesz zdradzić, co będziesz jechał i jak ten sezon będzie wyglądał?
No, planujemy w tej chwili sezon startów. Chciałbym siedem rajdów W R C dwa. Dodatkowo oczywiście pewnie będzie nam zależało, żeby pojawić się przed polską publicznością, między innymi na rajdzie Polski. Może dodatkowe starty, gdyby to zależało tylko od moich ambicji sportowych, to z pewnością nie wysiadałbym z samochodu rajdowego. Także proszę kibiców o trzymanie kciuków i mam nadzieję, że na poziomie lutego, marca ogłosimy program startów.
To na koniec, na który rajd najbardziej czekasz w przyszłym roku?
Rajd Finlandii.
Jak ci się jeździło w tym roku?
Dobrze się jeździło, e, szybko, <laughs> intensywnie, jak na rollercoasterze, bo były wzloty i upadki. Jesteśmy na trzecim miejscu, e, czyli na podium, na sto trzydzieści załóg, wygrywamy z wieloma fabrycznymi załogami. E, przypominam, że e, jeździmy w rajdach samochodowych, e, więc e, powinniśmy być z siebie dumni, zadowoleni. Jesteśmy, natomiast wiemy, co poprawić. E, mieliśmy szansę walczyć, e, z której, z której też skorzystaliśmy, o Mistrzostwo Świata na ostatnim rajdzie Japonii. Niestety gdzieś tam przy wyjeździe z tunelu pojechałem za szybko i, e, i to się skończyło e, złamanym żebrem. E, teraz jest już coraz lepiej, e, ładujemy baterię, e, organizujemy się na przyszły rok i myślę, że będziemy gotowi.
Takie wydarzenia jak w Japonii bardziej denerwują czy uczą?
No, na początku denerwują, ale chwilę później od razu przekuwamy je na motywację. Zawsze tak mam i dopóki tak będzie, to myślę, że będziemy odnosić sukcesy, bo porażki muszą być motywujące. Ja jestem człowiekiem, którego motywują również sukcesy. Zawsze, nawet wtedy, kiedy wygramy, da się zrobić coś lepiej i próbuję znaleźć te drobne rzeczy.
To co lepiej zrobisz w przyszłym roku w takim razie?
No, nie mogę ci powiedzieć. Nie. Na pewno będę starał się, <laughs> to jest taka oczywista oczywistość, ale myślę, że nie, nie każdy sobie z tego zdaje sprawę, że Znaczy każdy ma dwadzieścia cztery godziny na dobę, natomiast wtedy, kiedy już te dwadzieścia cztery godziny na dobę już są wykorzystane do granic możliwości, to to jest klucz, czyli to, jak poprawić skuteczność każdej minuty, jak je, jeszcze lepiej zorganizować sobie czas i pracę zespołu, bo jestem przy okazji szefem teamu, więc chyba to tutaj stanowi największe wyzwanie i będę starał się to uczynić.
Gdybyś miał wybrać jakąś, jakieś jedno wydarzenie w przyszłym roku, na które najbardziej czekasz, to co to będzie?
Rajd Safari po raz kolejny. W tym roku miałem okazję debiutować tam, wygraliśmy. To było jedne z, jedna z najbardziej emocjonujących, jedna z, z, z takich rund, która dostarczyła mi właśnie najwięcej emocji, ale też najtrudniejsza. Może dlatego czekam na powtórkę.
Jak się czujesz po debiucie w hiszpańskiej F cztery?
A myślę, że udany sezon za mną. Mieliśmy dużo podiów, udało się nam wygrać jeden wyścig, więc ogólnie jako mój pierwszy sezon w single-seaterach zaliczam na, nawet udany. Jest dosyć, jest lekki niedosyt, bo e, trzecie miejsce przez jedną rundę mogło nas kosztować może nawet drugie miejsce w klasyfikacji, ale Campos był za szybki dla nas w tym sezonie, więc wycisnąłem z tego, co się da.
Ale debiut chyba można uznać za zdecydowanie udany. Spodziewałeś się, że tak dobrze się odnajdziesz w tych nowych dla siebie realiach?
Przed sezonem nie miałem jakichś większych oczekiwań względem siebie. Chciałem się tym bawić po prostu i czerpać z tego radość. Um, I szczerze czerpałem. To, że się udało zdobyć dużo podiów, to oczywiście była jakaś tam nagroda za tą ciężką pracę wykonaną podczas cały rok, ale e, jestem szczęśliwy z tego, co udało mi się osiągnąć.
Ostatnio wspominałeś w social mediach, że w przyszłym roku niestety jest szansa, że będziesz musiał wrócić do kartingu. Czy to jest plan, który będzie cię w jakiś sposób satysfakcjonował, czy jednak starasz się za wszelką cenę gdzieś iść do przodu albo obok, ale nie wracać jednak do kategorii, która no, jest już dla ciebie powiedzmy czymś, co byłoby raczej krokiem wstecz?
A walczymy cały czas o budżet. Oczywiście naszym wymarzonym krokiem kolejnym byłoby ten kolejny szczebelek w tych wyższych seriach, w bolidach jednomiejscowych. I to jest nasz plan jak na ten moment, żeby wykonać jakiś ten krok do, do F trzy. Oczywiście raczej F I A się nie uda, ale e, plan był do jakichś tych regionalnych Formuły trzy typu e, Freka albo brytyjska Formuła trzy.
Super sezon z twojej strony, jak byś go podsumował?
Był to według mnie bardzo udany sezon.
Czasami miałem pecha, czasami miałem dużo szczęścia. E, naprawdę uważam sezon, ten sezon za bardzo udany, bo wygrałem Winter Series na początku sezonu, zająłem również trzecie miejsce w W S K Supermaster Series. E, wygrałem również W S K Euro Series i zająłem drugie miejsce w mistrzostwach. Zająłem czwarte miejsce w Mistrzostwach Świata i czwarte miejsce w W S K Open Cup. Więc sezon uważam za bardzo udany i mam nadzieję, że przyszły sezon będzie jeszcze lepszy i wygram jeszcze więcej.
Gdybyś miał wymienić rzeczy, których się nauczyłeś w trakcie minionego sezonu, to które, które te umiejętności nabyłeś w trakcie jazdy?
Na pewno spokoju, ponieważ na początku sezonu byłem trochę taki, e, że byłem nerwowy i jak na przykład była jakaś duża grupa, to się zacząłem stresować i czasami był wypadek jakiś, że ja, ja go spowodowałem, czy zawodnik inny, e, i były takie różne nieprzyjemne sytuacje, więc potem się nauczyłem spokoju i takiego na przykład blokowania też. Nauczyłem się bardziej blokować i przez to zawodnicy się zaczęli mnie bardziej bać, że wiedzą, że jak mnie wyprzedzą, to ja im oddam i się zacznę blokować i wtedy będą mieć presję od innych zawodników, więc na pewno się tego nauczyłem.
A co cię najbardziej denerwowało w tym roku?
Em, wypadki jak mi się zdarzały, jak na przykład, nie wiem, jechałem w, w top pięć, właśnie na piąt, na, nawet można powiedzieć na drugim miejscu i ja próbuję na przykład wyprzedzić jakiegoś zawodnika, on potrafi skręcić, rozwalić mnie i potem jest ta właśnie bezradność, że nie da się nic już zrobić, nie można cofnąć czasu, niczego i to jest właśnie taki ból, taki, no czasami właśnie czuć takie nieprzyjemne właśnie sytuacje.
Ostatnio testowałeś Formułę cztery. Jakbyś miał opisać, jakie to są uczucia i co się czuje, przesiadając się z kartingu do bolidu?
Jest to niesamowite uczucie, jedzie to dwieście pięćdziesiąt na godzinę maksymalnie lub nawet i więcej. Em, ma to sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, jest to bardzo szybkie, ale ja w ogóle nie czułem tej prędkości. Jak pierwszy raz byłem w bolidzie i już wyjechałem na tor, to poczułem się niesamowicie, jakoś nawet lepiej niż w kartingu. I na pierwszy dzień było bardzo dobrze, nie czułem się jakoś zmęczony i, i, no i czułem się po prostu niesamowicie, jakoś nie, nie czułem tego bólu. Myślałem, że będzie bardzo ciężko, że będę po prostu po dru-, dwu, dwóch treningach będzie mi już ciężko, a tutaj cały dzień bez, bez problemu. Jedyny jaki był problem, to czasami z hamulcem, nie mogłem się, po prostu nie, na pierwszy dzień musiałem się z hamulcem i startować, bo starty są naprawdę bardzo ważne w formule, żeby nie zgasić właśnie bolidu. A naj-, najgorsze jeszcze było w formule to, że trzeba naj-, jak najpóźniej zahamować i jak najmocniej. Ale na drugi dzień już był deszcz i, i już nie bałem się tego i hamowałem jak najpóźniej i starty mi już wychodziły i, i robiłem sam jakby je.
Mówiąc o tym, wyglądasz na bardzo szczęśliwego.
Tak wygląda. Jest, b-, b-, byłem bardzo szczęśliwy, jak byłem tam i, i za sezon byłem bardzo też szczęśliwy, bo ogólnie wczoraj była jeszcze gala polska, e, P Z P M, gdzie odbierałem, e, gdzie odbierałem, e, Cz- Za, puchar za czwarte miejsce w Mistrzostwach Świata i również dostałem trzy tysiące złotych za to i zostałem również nominowany do kadry narodowej.
Sylwester na Dakarze. Cieszysz się?
Sylwester na Dakarze? Yy, nie wnikam, o tak powiedziawszy w skrócie, czyli trzydziesty pierwszy startujemy pierwszego, już mamy kolejny odcinek, więc ten Sylwester będzie już w kamperze. Liczę, że na środku pustyni, gdzie nie będzie fajerwerków, więc będzie po prostu cicho.
Czyli pełne skupienie przed startem.
Tak, tak, na pewno pełne skupienie, bo już pierwszego stycznia będziemy na pewno bardzo wcześnie wstawali, więc trzeba już tą energię i ten sen od rana kumulować w sobie, żeby, no żeby nie zabrakło tych godzin snu na koniec startu w rajdzie Dakar, bo to jest trochę tak, że na początku nie chce się iść spać wcześnie, bo wiadomo, że można trzy godziny spać i się ktoś wytrzyma, ale po tym tygodniu później tego snu brakuje.
Nie jesteś świeżakiem, jeżeli chodzi o Dakar, więc bym powiedział, że już weteranem tego, tego miejsca, więc co czujesz, że jest twoją mocną stroną przed tegoroczną edycją?
Na pewno mocną jest to, że już jestem, robię się takim doświadczonym zawodnikiem. Na pewno też to, że y, wiem, czego się spodziewać mniej więcej. Na pewno wiem, że ten rajd na pewno będzie trudnym rajdem, bo jest dwa dni dłuższy niż poprzednie rajdy Dakar, czyli te piętnaście dni ścigania to robi naprawdę dużą różnicę. Dodatkowo do tego zapowiada się, że będziemy mieli dużo wydm i dużo takiego trudnego terenu, więc z tego jestem zadowolony.
Czy zaprzyjaźniłeś się już z swoim nowym samochodem?
Tak, będziemy jechali nowym samochodem. Jest to prototypowy Mini zespołu X-Raid. Ten samochód na pewno ma wiele zmian. Po testach zapowiada się na szybki, dobry, dobrze się prowadzi. E, Jeszcze musimy oczywiście sprawdzić to w boju z innymi samochodami, innymi zawodnikami, więc to się też okaże na zawodach. Będzie na pewno wiele niewiadomych, ale liczę, że to wszystko będzie dobrze działało. E, I już trzeba na pewno dobrze jechać, nie mieć awarii technicznych i się nie poddawać.
Czy czujesz już, jakie są mocne i słabe strony tego samochodu?
Na pewno jest wiele niewiadomych, na pewno nie była wystarczająca ilość testów, bo przejechaliśmy tam około tysiąca kilometrów testowych, więc jest to dużo i mało. Na pewno pod względem prowadzenia samochód powinien się dobrze prowadzić, na pewno mm, słabą stroną tego samochodu na tą chwilę mogą być ten układ napędowy, czyli półosie, dyfer, jakby układ dyferencjałów i skrzynia biegów. I zobaczymy. No za to na pewno trzeba trzymać kciuki, żeby, żebyśmy nie mieli z tymi częściami problemów, a, a jak nie będzie z tym, to reszta powinna dobrze działać.
To z innej beczki, bo przyszły rok to nie tylko Dakar, ale też D M P, którym się będziesz opiekował. Jaki masz pomysł na ten cały cykl?
W przyszłym roku, tak, po Dakarze oczywiście przechodząc do, do Polski, no to e, jako organizacja Speed Games e, Zajęliśmy się organizowaniem driftingowych Mistrzostw Polski. Jest to na pewno duże wyzwanie dla nas, ale też fajne wyzwanie, bo te driftingowe Mistrzostwa Polski potrzebowały takiego odświeżenia i wsparcia. Na pewno będą cztery rundy na czterech różnych torach. W tym roku, w przyszłym roku wraca, wracają driftingowe Mistrzostwa Polski na Tor Poznań, z czego się bardzo cieszę, bo to był taki legendarny tor, na którym kiedyś ten drifting naprawdę był bardzo mocny, więc tego nie mogę się doczekać. Też na Torze Poznań mamy tor w samym mieście, więc dużo kibiców na pewno przyjdzie. Na pewno będzie fajny sezon, na pewno będzie dużo kibiców, bo będzie to impreza z bardzo dużą jakby skalą, więc zapraszam oczywiście wszystkich zawodników.
Mam taką hipotezę. Kuba Przygoński chce zrobić z D M P najbardziej medialną imprezę w Polsce. Prawda czy fałsz?
Na pewno będę starał się driftingowe Mistrzostwa Polski włożyć to dużo pracy i cały zespół w to wkłada, żeby o tych zawodach było słychać, na pewno o tym, żeby było bardzo dużo kibiców, żeby były to takie zawody, na jakie zasługuje na pewno drifting, bo są to... Sama dyscyplina driftingu jest super fajnie widowiskowa. Jak się gdzieś zobaczy drifting, to jest od razu mnóstwo ludzi, więc trzeba tylko to fajnie e, teraz ułożyć, żeby był dobry regulamin, żeby było wszystko fair, żeby zawodnicy też czuli się, że mają o co walczyć, a reszta się dopiero później okaże.
Które tegoroczne wydarzenie będziesz wspominał najlepiej?
Ale z reguły jest to jakby e, konsekwencja wyników, tak? E, ale tak naprawdę e, wyniki oczywiście mają e, duże znaczenie na, na to, co się wspomina. E, no i niestety, albo istety muszę powiedzieć, że tylko raz staliśmy na podium w Le Mans. Le Mans jest dla nas najważniejszym wyścigiem, e, taką jakby o, wyścigiem olimpijskim. E, raz w roku dwudziestoczterogodzinny wyścig, jest to najbardziej prestiżowy wyścig e, dwudziestoczterogodzinny na świecie. No i tam nam się udało e, ukończyć na drugim miejscu, także na pewno będzie zdecydowanie to Le Mans. E, szkoda, że nie udało się stanąć gdzieś gdzie indziej na podium. A jeśli chodzi o, o wydarzenie, to tak naprawdę poza sportowe, poza jakby torem, e, to myślę, że ten dzień tutaj e, pokazuje też, e, e, jak dużo się robi dla sportu w Polsce, jak dużo robi P K N Orlen, pan prezes Obajtek i cały zarząd naprawdę e, podziwia i robi to duże wrażenie. Także miło zobaczyć e, tylu sportowców z różnych e, dyscyplin. E, no i miejmy nadzieję, że się zobaczymy za rok jeszcze w większym gronie.
Myślę, że podobnie tak jak my wszyscy kibice, ty także czekasz na informację, co będziesz robił w przyszłym roku. Czy tak długa niewiedza jakoś wpływa na ciebie? Coś to robi z tobą?
E, trochę się do tego przyzwyczaiłem. E, to nie jest tak, że nic się nie dzieje, jest e, trochę pracy. E, tak naprawdę mój sezon, jeśli chodzi o moje starty, e, trochę zmienił jakby kierunek. E, niestety w sześć siedem tygodni temu, e, ale jestem na dobrej drodze, żeby wszystko dopiąć i mam nadzieję, że e, już wkrótce będę w stanie zakomunikować dokładnie co, gdzie, jak i z kim.
Na liście startowej przyszłorocznych zespołów w F jeden jest też Orlen przy Sauberze. Czy w takim razie twoje zobowiązania nadal będą aktualne, czy wobec tych ostatnich wydarzeń w Sauberze i w ogóle twoich różnych wydarzeń życiowych coś się zmieni, jeżeli chodzi o twój udział w Formule jeden?
E, Formuła jeden jest bardzo dynamicznym sportem, nie tylko na torze, także e, nigdy nie mów nigdy. <laughs> E, e, I dopóki nie będą podpisane jakby umowy, e, po prostu muszę poczekać, to mnie też życie nauczyło, także poczekajmy, zobaczymy. Oczywiście jeśli będzie możliwość e, e, zostania w padoku, jednak prowadzenie bolidu Formuły jeden to jest to, co mnie trzyma. E, tam jest to królowa motorsportu, e, dlatego zobaczymy jednak emocje, które e, i sam przywilej prowadzenia bolidu Formuły jeden jest czymś wyjątkowym e, i według mnie nie do opisania. E, ale tak jak mówię, e, już kilka razy w życiu e, wit-, witałem się z gąską i nagle coś się, się zmieniło, także zobaczymy.
A pojawienie się Andreasa Seidla w Sauberze jakkolwiek zmienia waszą sytuację?
Poza tym, że mam dobry kontakt z nim i e, jakby znamy się już dobre kilkanaście lat, ponieważ Andreas był e, e, razem ze mną w B M W Sauber, e, od kie-, kiedy zaczynałem karierę i, i był człowiekiem naprawdę, którego bardzo podziwiałem, e, to tak naprawdę nic. Dzięki.
Bardzo ci dziękuję.